A witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie krótko z ogrodu, dlatego że troszeczkę mi czas nie pozwala i kondycja przede wszystkim na zrealizowanie jakiegoś dobrego materiału. Wynika to z tego, że w tym tygodniu, na początku tygodnia <laughs> miałem wypadek samochodowy. Było starcie z 24-tonowym autem, z którego wyszedłem lekko, lekko potłuczony. W sumie nadwyrężony bardziej <laughs> niż potłuczony. I stąd nie było też żadnych informacji z ogrodu dotyczących pomrozia <laughs> i całej sytuacji po tym strasznym weekendzie, w zasadzie tygodniu takim ubiegłym. Chciałbym Wam pokazać temperaturę, którą mamy w tym momencie w roślinach takich jak w Waszyngtonie, daktylowiec kanaryjski. One są mają kaptury założone. Absolutnie teraz nie są grzane. W środku mamy 10,7, 11,7 stopnia. Na zewnątrz mamy 8 stopni. Na zewnątrz mamy 8 stopni, także to pokazujemy prawie 3 stopnie. Uśredniając 3 stopnie mamy 3 stopnie mamy w roślinach, w kapturach. I przejdziemy się teraz na ogród. Może jednak zanim pójdziemy na ogród, pokażę jeszcze regulatorów, których my używamy, które polecamy po prostu z racji chociażby i ceny, i niezawodności. Dlaczego niezawodności? Dlatego, że stosujemy je już od jakiegoś czasu. To nie pierwsza zima, nie druga. I do tej pory nas nie zawiodły. Oczywiście wszystko musi być dobrane z głową. No cóż, wiadomo, że mają jakąś swoją moc, którą są w stanie wytrzymać. Tutaj producent zapewnia o 1500 W. Niektórzy ludzie podłączają farelki, ustawiają na drugi bieg, jeżeli ma dużą moc i wtedy się fajczy taki termoregulator, fajczy się instalacja, tak? No i twierdzą, że to jakaś tam marna chińszczyzna. Ja uważam inaczej. Jeżeli wszystko jest dobrane z głową, to to się naprawdę sprawdza. My stosujemy takie też póki co niezawodne grzejniczki. Reklamował nie będę ani producenta, ani nikogo, bo to nie jest istotne. Po prostu pokazujemy, czego my używamy. Chociaż ostatnio zauważyłem, że jest bardzo duży boom na reklamę Biedronki. Co niektórzy bardzo mocno reklamują Biedronkę i <laughs> banany, które tam są. No. Także koledzy bananiarze też chyba nie sprzedadzą swoich bananów z ciężko wyhodowanych poprzez ich pracę, bo Biedronka ich za 12 zł zje.
Takie są realia. Ale wróćmy do meritum. Termoregulatory. Bardzo, bardzo, bardzo duży zakres temperatur pracy. Od minus 50 stopni do plus 110. No my nie potrzebujemy aż takiego dużego zakresu temperatur. No jeżeli ogrzewamy palmy, no to wystarczy w zależności od palmy ustawić, nie wiem, niech to będzie Waszyngtonia. Tak hipotetycznie ustawmy to, nie wiem, plus 1 albo 0 stopni. Włączenie, wyłączenie przy 2-3 stopniach. Podobnie jak w cykasie, tak samo gdzieś tam około 0, czy tam minus 1 chociażby niech będzie. I wyłączenie przy 2, 3, tak? To są przy małych budkach, bo to głównie zastosowanie ma w budkach. Bardzo, bardzo fajnie się to sprawdza i generalnie my jesteśmy z tego zadowoleni. Polecamy to też naszym klientom. Kilka osób już się w te sprzęty uzbroiło. Nie są to drogie sprzęty przede wszystkim. Nie są to termoregulatory, które kosztują po 300-400 zł. Takie już gotowe, zarobione przewody. Także na gotowo, właściwie nic nie musimy robić. Możemy już kupić za około 50 zł, nie? To nie jest jakaś wygórowana cena. Podobnie jest taki grzejniczek 300-400 watowy zdaje się. Zaraz niech ja to sprawdzę. Tak, 400. A ten, tak, 400. Na pierwszym biegu. No to one też zakres cen zależy gdzie kupione, to kształtuje się tak pomiędzy 50 a 70 zł. Czyli na dobrą sprawę jakbyśmy dobrze poszukali za stówkę mamy taki zestaw do ogrzania naszej palmy, czy tam juki, jeżeli ktoś preferuje grzanie, czy w ogóle jakiejś rośliny egzotycznej, którą grzejemy w budce. Tak? Podobnież jak w jakichś małych oranżeriach przydomowych ludzie mają takie też tam ze 2-3 metry kwadratowe takie przybudówki sobie robią. To też może spełnić swoją rolę, dlatego że taki grzejniczek jest w stanie ogrzać do 20 metrów kwadratowych chyba, zdaje się, nie pamiętam. Dobra, mogę się pomylić. W każdym razie to jest sprzęt, który póki co dla nas jest niezawodny, który my polecamy i który jest stosowany też przez naszych klientów i przez naszych tam przyjaciół.
Od roślin tropikalnych i egzotycznych. Nic więcej dodawać nie trzeba. Możecie znaleźć w linki gdzieś tam w różnych serwisach sprzedażowych. Tak? Na co trzeba uważać odnośnie tych regulatorów? Słuchajcie, bo są dwie wersje. Jedna jest na 220-230 V, tak? Do 1000, tam 1500 W jest napisane. I my to stosujemy. My używamy tego. Natomiast i drugi, bardzo podobny numer, nawet wszystko tam się zgadza. Z tyłu jest informacja, że jest na 24 V. Niektórzy patrzą na cenę, że wow, 12 zł, kupuję i sobie sam dorobię przewody. Zwróćcie uwagę na to, że jeżeli włączycie do prądu, to po prostu w momencie kontaktu przewodu wtyczki z gniazdem, wszystko, no, termoregulator się spala, leci w powietrze. To by było tyle odnośnie tych termoregulatorów. Co jeszcze chciałbym zakomunikować, powiedzieć odnośnie naszych, moich tych wywodów przedmrozowych, tak? Tych zapewnień o temperaturach, o regionach. No słuchajcie, tak jak powiedziałem, to nie jest regułą. Są strefy, w których jest cieplej, a są strefy, w których jest zimniej. W jednym regionie tak potrafi być, dlatego niektóre tam jakieś zarzuty, które gdzieś tam, to po koleżeńsku ktoś tam napisał, tak? A, bo Rafał, zapewniałeś, że wiesz, na dalekim zachodzie są takie i takie temperatury. To jest żart, tak? Napisany przez profesjonalistę, który doskonale wie, w czym jest rzecz, który napisał książkę na ten temat i po prostu to był żart wynikający z kontekstu tego materiału, tak? Nie chodzi o to, żeby wszystko brać na poważnie, ale natomiast na poważnie trafiałem informacje na tak zwanego priwa. Tak, dalej się będę upierał, że te regiony, o których mówiłem, są najcieplejsze, ale tak jak wspominałem, 20 km ode mnie kolega z kanału Fun Palm ma zupełnie inne temperatury. To jest 20 km ode mnie. Jest bliżej rzeki być może, jest bliżej jakiś, no inne usytuowanie tego regionu, tak? Inaczej te wiatry wieją i w tym momencie te temperatury po prostu u niego są niższe. My najniższą, jaką odnotowaliśmy, to było minus 4 stopnie u nas i nieokrytym roślinom nie stało się nic. I właśnie teraz do tego dojdziemy. Jesteśmy już na zewnątrz i tak jak powiedziałem, mam na początku materiału mamy temperaturę 8,5, około 9 stopnia.
Grzanie wyłączone. Jak widzicie, wszystko jest rozłączone poprzez regulator. Budka prezentuje się tak. Dogrzewaliśmy, oczywiście, że dogrzewaliśmy cykasy. Tam kilkanaście godzin, może przez ten cały tydzień mroźnie wyszło. Na dzień dzisiejszy cykas trzyma się rewelacyjnie i jeden, i drugi. Co by miało wyjść, to by już zaczęło wstępnie wychodzić, się pokazywać. Ale jeżeli tylko jesteśmy w stanie to wszystko dobrze skontrolować, to sami widzicie, że efekt jest tego bardzo dobry. Tutaj mamy naszą karłatkę, ceryferę, jak widzicie. Po tych mrozach, o, teraz jeszcze rosa, krople, wilgoć z dworu. Jak widzicie, nic nie przemarzło, wszystko było obsypane śniegiem, szronem, taką szadzią zimową. Do tego ten mróz, minus 4 stopnie, tak, odczuwalne pokazywało trochę wyższe, bo około minus 6. Natomiast nawet przy tych liściach, a mamy już od kilku dni temperaturę na plusie, nie widać żadnych przemrożeń, żadnych uszkodzeń. Tym bardziej miejsce takie samo, taka sama sytuacja jest na buti, która przez cały ten okres była i jeszcze jest nieokryta. Podobnie trachycarpusy, no spójrzcie. Wręcz bym powiedział, że odżyły przy <laughs> przymrozku, który był. No przy mrozku, czy tam mrozie, jak zwał, tak zwał, no bo jednak to się utrzymywało na minusie całodobowo. Podobnie jest tutaj z oliwką, która też nie ma, nie widać na niej żadnych uszkodzeń, jest w takim samym stanie. Na jednej z grup ktoś po dwudniowym mrozie, minus 8 stopni bodajże, czy tam minus 9 nawet, pokazał zdjęcia już wysuszonych, przeschniętych liści trachycarpusa wagnerianusa, totalnie uszkodzonych. No jakoś tak, no nie wiem, nie byłem w stanie za bardzo tego rozszyfrować. Tam wdałem się w krótką dyskusję na ten temat, żeby poznać bliżej okoliczności tego wszystkiego, jednakże no nie wyszło. Jakoś tam informacyjnie to nie mam konkretnych informacji. Okazało się, że gdzieś tam zdjęcia były nagle stare jakieś. No i cóż, nie wiem, czy ktoś chciał postraszyć, czy być może ja nie zrozumiałem tego wszystkiego. O, yucca rostrata. Yucca rostrata ma po prostu taki zwykły daszek i tyle, i nic więcej, naprawdę, nic więcej, tylko daszek.
Przechodzimy do czego? Aha, tutaj Wam chciałem pokazać, co jeszcze mamy zrobione. Mamy już zabezpieczoną naszą gunerę. Obsypana jest ścięte liście, obsypana słomą, założona plandeka, na to taka siatka nam została właśnie po bryle korzeniowej, w której było umiejscowione jedne z drzew. No i w ten sposób zabezpieczyliśmy to. No, co roku jednak jest to już coraz większa ta karpa i coraz większe zabezpieczenie, ale najlepszy, ja powtarzam, najlepszy efekt zawsze jest wiosna, lato i jesień. I tego się trzymamy, że w zimę wygląda tak jak wygląda, a lato, ten sezon tak zwany, to jest sezon na to, żeby się tym cieszyć. I tak musi być. Nie jesteśmy to jest, oczywiście, że gdybyśmy mieli więcej czasu i jakichś tam możliwości, to byśmy tam może i inwestowali w zabezpieczenia, jak niektórzy tworzą naprawdę konstrukcje za olbrzymie, olbrzymie pieniądze. My wychodzimy z założenia, żeby coś zrobić dobrze, nie trzeba wydawać na to milionów. Wystarczy dobry pomysł, dobre materiały, oczywiście budżetowo to wszystko jest robione i mamy bardzo fajny, ciekawy efekt. Przynajmniej u nas ten efekt się sprawdza. Tam z tyłu mamy też zabezpieczoną już jedną z fig. Także też taka mała kolumienka sobie na górze. Zobaczcie, jaki prosty patent, który wymyślił mój tato <laughs> w tym roku. Górę przykrył donicą, założył na to taką siatkę z donicy. Sprawdza się rewelacyjnie. Całość jest wyizolowana, ocieplona. Akurat tutaj grzania żadnego nie potrzeba, aby tylko była osłona od bezpośredniego kontaktu z mrozem. Nasze basio przy tych -4 zostały ścięte przez mróz, zrobiły się czarne. Teraz dostały swoją czarną, klasyczną budkę i też czekają do wiosny. W Waszyngtonie, później poodkrywam w Waszyngtonie. Zaraz zobaczymy, a może teraz. Ciepło jest, to niech się wietrzy. Moment. Dobra. Ciepło jest, to niech się wietrzy i tak też zrobimy. W środku 10,5 stopnia. Na zewnątrz 8,5.
Brak śladów przemrożeń, gdzie w pierwszych dniach, gdzie spadało do -1 na przykład, czy tam -2, wcale nie było nic tam jeszcze podłączone, żeby ogrzewać. Także jeżeli będzie sama osłona, tak jak wspominałem w poprzednim chyba odcinku, samą dobrą osłoną taką od tego bezpośredniego kontaktu udało się uzyskać podwyższenie temperatury o 2 stopnie Celsjusza. Przy niskich takich małych spadkach, o małych spadkach nie jest to nic wielkiego, aczkolwiek takie 2 stopnie potrafią troszeczkę, bo no tutaj mamy przygotowanego jeszcze od czasu kręcenia programu trachycarpusa, także widzicie, to wszystko sobie stoi. Przeszło tą pierwszą falę, teraz ma nadejść fala jakichś deszczy, opadów, czyli wilgotność będzie duża, też nam to będzie niestraszne. I powoli będziemy się szykować chyba do zimy <laughs> w końcu. Tak to, moi drodzy, wygląda. Nie ma paniki. Grunt to jest się dobrze przygotować. Oczywiście odpowiadamy na wszystkie pytania naszych znajomych i klientów. W ten ostatni okres było ich bardzo dużo. Tak jak też mówiłem, to było prawie 24 godziny na dobę. Była czerwona, gorąca linia. Co robić, co robić? Grzać, nie grzać, osłaniać, kable, grzałki, czy tam jakieś domki, czy cokolwiek. Ja zawsze powtarzam, do tego należy się przygotować już dużo, dużo szybciej, a później, jak będąc już do tego przygotowanym, należy po prostu tylko czekać. Okej, to by była taka mała wstawka z dzisiaj, po tej mojej takiej kilkudniowej ostatnio niedyspozycji. Nikomu nie polecam starcia z 24-tonowym autem, bo nie każdemu się może udać wyjść z opresji w jednym kawałku. Mnie się akurat udało. Także wszystkiego dobrego Wam życzę. Miłego weekendu. Wbrew wszystkiemu oglądania życzę naszych programów emitowanych w TV. I to by było chyba na tyle. Film jak się ukaże, to wiadomo, piszcie, dzwońcie w miarę możliwości. Będziemy starać się odpowiadać. Także moi drodzy, pozostajemy w kontakcie. Hej.